Słuchajcie, dopiero sobie weszłem na kanał i zdziwiłem się to, o co chodzi z tym. Zdziwiłem się, o co chodzi z tym. I też o co chodzi z tym. Nie wiem, o co z tym chodzi. Ale dziękuję, że byliście to trzydzieści i nawet więcej niż trzydzieści subskrypcji. Ja się teraz tak zdziwiłem. O Jezu, jak się ja zdziwiłem, to wy nie wiecie nawet. Chyba nigdy tak nie miałem. Miałem to, chciałem, żebyście dobili trzydzieści subskrypcji do, em, do moich urodzin szesnastego kwietnia. A wy za mnie zrobić trzydzieści się zdziwiłem, że byliście aż tyle subskrypcji. Niemożliwe. Tutaj nie wiem, co się tutaj w ogóle stało. I nie wiem czemu. Już wam pokazuję coś. Nagrywamy już od, no, rok. Rok już nagrywamy. A tyle subskrypcji, ale dziękuję za to, że jesteście ze mną i mnie wspieracie, dawając mi subskrypcję. Jakby ktoś mógł mi powiedzieć, jak się robi jakie to, że daje się polecanie kanału, to bym jeden z waszych kanałów polecał. Bym wylosował na takim kole fortuny. Ale nie wiem, co to się odwaliło. Ta gwiazdka nie wiem czemu jest. Um, nie wiem skąd się wzięło tyle wyświetleń. Pewnie po nagraniu tego filmu to będzie dwadzieścia dwa, bo mi usuniecie pewnie, bo tak się ukazał działo i tutaj będzie dwa wyświetlenia. A to fajnie do tylu ile było, więc się pewnie nie zdziwię. Jak tak kiedyś było na moim TikToku. I no zdziwiłem się. Po prostu. Dziękuję. Pa, pa.